Jest ósma rano, Ferka pod prysznicem w samochodzie i woda się nam skończyła. Więc mamy takie bardzo fajne torebki na wodę, po dziesięć litrów każda i można przynieść. Oczywiście woda się skończyła nam totalnie z lenistwa, bo widzieliśmy wczoraj, że się kończy, ale trzeba tam na sam koniec pojechać tam do, do takiej serwisowego, do takiego serwisowego miejsca, żeby tą wodę nabrać i, i nam się nie chciało. Stwierdziliśmy, a będziemy jechać do tego sklepu, co go wczoraj nie znaleźliśmy, to wtedy, wtedy go, wtedy nalejemy tą wodę. W każdym razie e, na kempingach bardzo często jest umywalnia i stąd można sobie wodę nabrać, ale pokażę Wam jeszcze przy okazji tego filmiku, jak wygląda serwis kampera. Jest zazwyczaj miejsce, bo z większości kamperów woda brudna z prysznica wylewa się do dołu i miejsce do wylania kasety z kibelka.